Dzień dobry, witamy z A V C. Już od wczoraj tutaj jesteśmy. E, rozłożyliśmy swój obóz, e, była wczorajsza integracja. I co, dzisiaj zaczynają się wykłady, już pierwszy wykład leci. Później pokażę Wam stoiska, e, wystawców, a my idziemy teraz, znaczy Natalia idzie na wys-, e, gotowanie w terenie, więc żeby Damian zawsze miał pełen brzuszek.
Gotowanie w terenie.
W tym roku A V C też odbywa się w innej lokalizacji. Zawsze odbywał się tam gdzieś w okolicy Nowego, Nowego Sącza i tak dalej, a w tym roku jest na Dolnym Śląsku, a gospodarzem tutaj tego te, całego terenu jest Marysia z Winnicy Silesian, więc alkoholu na pewno też nie zabraknie. Za moimi plecami kolejne warsztaty, tym razem z gotowania w terenie. E, prowadzi to ekipa Beskid Nomads. Tam jest Natalia, e, z Łukaszem, bo ja nie gotuję tak za bardzo, ja tam jestem prosto przepisowy. E, no i inne ekipy i powiem Wam, jest dobra frekwencja, naprawdę dużo ludzi chce się nauczyć fajnych, e, dań gotować w terenie.
Jesteśmy na A V C. Chciałem pokazać Wam strefę wystawców, bo zawsze ona jest tutaj fajna. Offlander oczywiście zaprzyjaźniony, gdzie jestem ambasadorem namioty, ale Offlander też ma w, swoim, w swojej ofercie, zobaczcie, takie kapsuły na pick-upy. Poncza. Te poncza to jest zawsze hit i one się sprzedają jak świeże bułeczki. Dziewczyny tutaj właśnie sprzedają w różnych kolorach, podgrzewane, niepodgrzewane, tego jest masa. Mamy krzesełka, stoliki, no namioty. Offlander zawsze fajnie się prezentuje. Idziemy dalej. Tam gastronomia. Tutaj mamy e, namiot Wanilia Custom Gear. Z tego co wiem, produkują e, osprzęt na duże samochody, czyli na sprinterki, Volkswageny, skrzynki, jakieś mocowania, uchwyty. Uszyję na miarę. Producent e, takich e, termoizolacyjnych mat, pokrowców na koło. Mamy właśnie od nich pokrowce e, na koło. Ten pokrowiec wrócił z nami z Turcji i pokrowiec na koło taki zapasowy, który robi, często robi po prostu za e, uchwyt, żeby na śmieci. To jest game changer w podróżowaniu, naprawdę nie trzyma się śmieci w środku, więc to jest najlepsze, co może być. Każdemu polecam. A R B, A R B Polska, A R B Europa ze swoim sprzętem. Tutaj Przemek przyjechał, reklamuje. Elektronika, wyciągarki, kompresory. No tutaj mamy wszystko. I nawet zobaczcie, taki wielki śpiwór. Za duży na motocykl, więc go, więc go nie będę brał. Stiller ze swoją ofertą, orurowanie i światła lasera. Czasem zamawiam właśnie do nich, od nich te światła, bo też pracuję w branży motoryzacyjnej, więc ten laser czasem wpadnie od nich. Firma Rajo cztery razy cztery z Wrocławia. To jest e, firma, która buduje samochody wyprawowe. Zobaczcie, tutaj mamy takiego e, fajnego, szarego Hiluxa. Podniesiony, lepsze opony i oczywiście Alu Cab, hardtop plus namiot, bo oni są przedstawicielem Alucaba, więc mega, mega fajnie to wygląda. Bardzo znana firma, budują bardzo dużo samochodów.
Yeah, free falling with your parachute pants. Look like the Vegas Strip lighting up.
A V C dobiega końca. Tradycji stało się zadość, musiał spaść deszcz, ale to nic, daliśmy radę. Nasz obóz już prawie spakowany, szykujemy się do wyjazdu. Jeszcze zrobimy na pewno jakiś wspólny obiad. Materiału będzie mało, ale słuchajcie, po, poświęciłem się. Zawsze wolę ten czas spędzić z, <laughs> ze znajomymi, więc coś tam wrzucę, coś tam nagram. Jeszcze może jakieś przebitki ostatniego obozu, więc zobaczcie, jak to wygląda na koniec.
Hold you back when you got it like that. Rocking high tops while you're bumping the beats. Drop that boom boom, got the sound of the streets. No, no.